Cześć, tutaj Wyjebisty19 i zajebiście was witam w pierwszym odcinku z gry Evolve Stage 2. Zagramy sobie Rankeda, zagrałem już 3, z tego 3 <laughs> przegrałem. No i zagramy sobie kolejnego, aż w końcu wbijemy rangę w Evolve Stage 2. Ta gra jest darmowa na Steamie, do której będziecie mieli link w opisie do pobrania. No i postaram się wygrać w końcu pierwszy mecz turniejowy Ranked. Zobaczymy, jak się to potoczy. Ja gram nową postacią, która niedawno wyszła. To jest Abe, nowy. Co prawda oryginalny Abe jest traperem, a jestem assaultem, ale zresztą zobaczycie sami, o co w tej grze chodzi. Chodzi tu o to, że jest czterech, jest jeden monster, który widzicie teraz, Elder Kraken, kontra Hunters, czyli hunterzy. Jestem ja, no i trzech innych. Jest Medic, Trapper,
So, one more thing.
Oh, no.
Support oraz Assault. Jestem Assaultem.
What was the deal with Korsoth? He wasn't real, was he?
Tak gra się przedstawia.
He was indeed. Great hunter, great trapper, and a good friend.
Mniej więcej grafika. Ustawienia mam takie, no, mniej więcej na medium.
<laughs> Okay, so I feel incredibly stupid asking this.
Nie mam aż takiego dobrego komputera, żeby grać na very high.
Think how I feel.
Did he really have 8 arms?
Ale myślę, że wszystko fajnie wygląda.
No, the movies made him an alien. He was a man.
Tu macie postacie moich sojuszników.
Native to Persei 8. Two arms, like everyone else.
No i widzieliście moją.
Except Torvald, I guess.
Jedziemy. Długo musimy go tropić i zabić potwora. A potwór musi albo zabić nas, albo zniszczyć reaktor, który później się tam pojawia do zniszczenia. Wow, wow, wow. Spokojnie, Andrzej. Dobra, jedziemy. Fajnie jakby skaner puścił. Nie pogardziłbym. Co on robi? Czego on rakiety puszcza? Ej, Andrzej. Fajnie jakby skaner ktoś puścił. To by było dobre. No, normalnie. Nie pogardziłbym. No, puścił. Brawo ty. Już miałem pisać, że skaner puścił. No. Supportem jest chyba, nie wiem, brąz 3. Mamy dwóch brązów w drużynie. Trójki. Ogółem. W ogóle też, jak zdążyliście zauważyć, zmienię mikrofon z tego w komputerze, w laptopie na ten. Oczywiście kupię sobie lepszy, no i będzie mnie o wiele lepiej słychać. Ale myślę, że lepiej słychać mnie na tym mikrofonie niż na tym w laptopie wbudowanym. Wtedy było słychać komputer, a teraz tylko tam lekkie harczenie, co próbuję naprawić, nie wiem jak. Ale damy radę.
Ja się maskuje dobrze. Skaner. No, mamy go.
Monster dome.
Ogółem zamykamy monstera. Potwora. Musimy go zabić. Homonto mu rzucę. Tak, brawo! Skaner puściłaś. Puściłeś. Nie wiem, kto gra tą postacią. Czy dziewczyna, czy chłopak. No puścił skaner w tym. W pułapce. No nie wierzę. Tam macie Krakena. Możecie sobie poglądać go. Skoro już nie muszę do niego strzelać. O, dostał. Dobra, odbiliśmy. Najpierw musi mu zejść ten niebieski pancerz, który macie na górze. Później dopiero schodzi mu życie.
On first aid duty!
Calder jest szybki. Potwór. Homonto dostał. Uuu. Dętka zaraz będzie. O, już jeden ma dętkę.
Hunter down.
Trzeba go podnieść. Dobra, dostał homonto. Jak świeci tak na fioletowo, to znaczy, że te granaty go złapały. Podnieście go. Mało siepie coś tam.
Reinforcements inbound.
Koniec. 8.
Tranq gun ready!
No ładnie.
Hunter returned to the dropship.
Wow. Dobrze, że życie ma pełne. Dobry medyk jest. Ale w ogóle nie ucieka. No zaraz przecież zdednie. Myślę, że da radę z trzema. No coś mu nie idzie.
Fire on the weak point!
Gin! On słabo spada.
Technology to the rescue!
Pancerz.
How's everyone feel?
Gonimy go. W końcu pomyślał i spieprzył.
Support, you're good to go!
Kurde, te potwory też małe wkurzają. Puść mnie. Ogółem giera mi się podoba. Nawet bardzo mi się podoba. Jeśli chcecie tego typu gier, ogółem czy chcecie tę grę na tym kanale, no to dajcie jakiś tam komentarz, lajka.
I've got eyes on the monster. Move out.
Wiem, że za dużo ludzi mnie nie ogląda, no ale możecie coś napisać.
Dome ready.
To czego gotowa? Tylko teraz znajdźmy go.
Mało skanów puszcza i nie informują. W tym jest problem. Jak widzicie, pod kół można informować.
Only one thing riles up birds like that.
Powiem wam, ulepszyłem sobie jetpack pod takie perki. To się nazywa. To są takie, które ulepszają skilla. I coś mi ten jetpack tak dużo nie daje. Nadal mam go mało.
The monster has evolved.
O! Ewoluował do drugiego poziomu. Mamy trochę przesrane, że tak powiem. Tam jest jakiś grzybek. Czy można na niego skoczyć?
Monster domed.
Ja myślę, że można. Ej, właśnie, właśnie. Mamy go. Dobra. Dobrze, po skałach jak się wchodzi, nie trzeba mieć jetpack.
Don't think so. Slip the lace!
Ja hamon to już to. Blaze'a. Dobra, ma. Naprawdę zwlekałem z nagrywaniem tej serii. Czekałem na tego rankeda, żeby po prostu nagrać rankeda, a nie tam zbyt
Hunter down.
Dla mnie to nie ma sensu. Nagrywamy.
Dome coming down.
Szybko mu pancerz spadł. Bo dużo życia ma. Jeszcze. Dawaj go. To mnie wkurzy, że ma mało strzałów. Ja mam 4 strzały. 3, nie. Nie, 2. 2?
Hunter return to the dropship.
Serio? Jeszcze ma. Wo, czep się. I co? Detka. Dobra, leżę. A za to tu ma dużo strzałów. Dobra, leżę.
Hunter return to the dropship.
Ale już od razu, jak widzicie, się odrodziłem. Dobra, tu mamy potwora już. Monto od razu będziemy.
Hunter down.
Ej, już się na mnie rzucił. O, poszedł mi stąd. Masz Hamonto. Coś cię złapał. Dobra, deda. To już jest koniec. Trzeba sobie zrobić. No już dętka?
Hunter down. Dome ready.
Ile on siepie? Deda, to już jest koniec. Wygrał!
Monster win.
Czwarty ranked. Czwarty przegrany. Porażka. Porażka. Nie wiem, czy to trafiam na takich dobrych potworów, czy to ja jestem słaby, czy to ja mam słaby team. Nie mam pojęcia. Tu są oczywiście takie zielone, ale to wszystko jest przegrane. Oh. Co nam drop? O. Tu można sobie skina swojego ulepszyć. Takie coś mogę dać, takie coś. Dostałem perkę. I grę turniejową. Kasy 1000, mamy 1200 na koncie. No co? Jeśli chcecie, myślę, jutro nagram kolejny odcinek. Jeśli chcecie więcej takich odcinków, napiszcie w komentarzu, dajcie łapkę w górę. Jeśli nie subskrybujesz kanału, zasubskrybuj. Ja się z wami żegnam. Na razie. Cześć.